Buongiorno. W sobotę o 5:55 lecimy do wody. Zdrówko.
Do Rewy. Sebek, Chylozaur też się wybiera tam. Posłuchajcie, jak on się ładnie przywitał.
Ja też startuję. Startuję. Siedzę w idzie zapakowanym i lecę na rewę. Będę kopać złoto, skarby i monety. Jak przyjadę do domu, okaże się, że jestem bogaty.
Tak to wygląda. Tak się bawią wariaty <laughs> przed 7 rano. Do zobaczyska nad wodą. Hejka.
Robin Hood i faceci w rajtuzach.
Chyba zimno.
A to, aj tam.
Oj tam, oj tam. Gdzie o tej porze nad morze?
Ja chyba do wody nie idę.
Sebek nie chce wejść do wody z simplexem.
Bo koronawirus mnie nie wykończy, a jakaś grypa.
No właśnie, nie ma co. Po piasku potuptać najważniejsze. Dzięki za batona.
Z simplexem do wody to i tak sensu nie ma.
<laughs> Dobra, ja się odpalam. Nie wygląda to za ciekawie. O, ale nie wiem, czy go wyjmę. Bo co podniosę nogę, to mnie fala podcina. Że tak powiem. Nie wiem, czy wyjęty, ale fale. Jest! 5 ziko! Duży! On nie słyszy. Patrzcie to, piąteczka. Ho, ho, ho. Dobra. 5 ziko na dzień dobry. Miodzio. To mam. Guzik. Będzie pieniądz chyba. Albo nie. Jest kasiora. 50 groszy chyba. Tak jest. Tu. Git. Nie ma fali, to kopię. 20 groszy? Nie, jeden.
Ładny sygnał. Wykopane. Chyba. Miedziucha. Tuptacz Ringo. Chylozaur. Leszek. Kolega Leszka. Duży Zbigniew. Kieło. Sygnał na 20 groszy albo kapsel. Jakby kto pytał. I szkło widzę. O jest, 10 groszy i szkło. Dosyć ciekawy sygnałek. O, ale dostałem po nogach. Ciekawe. I to będzie. Niewykopane. Uwaga! Poszło. Fale. O! Placek ołowiany. Siloki. Kolegi tu jeszcze nie znam. Chyba 800 Equinoxem. Tam jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dużo być. Monetka i jest Simpson. Żółw. Bawimy się dalej. 20. Kolejne 20. Tutaj tak nie wieje jak z tamtej mańki. Dziabą to jest. Jest 20 groszy. Tulipa. Zdrówko. To jest tutaj gra. Co tu jest? Amelin. Samorodek. 10 groszy. Ale tu się nie da chodzić. Jestem zajechany jak koń po westernie od tych fal. Coraz gorzej jest. <laughs> Ała! Dobra, zawijamy się. Zobaczcie, co tam nakopałem.
Sławka Simpsona. Dwa czegoś. Co to jest w ogóle?
To szwedzka jakaś moneta.
A, szwe, coś tam szwe. Pozdrawiamy Waldiego przy okazji. Dwie łyżki, dwa ziko, 10 groszy i groszek. Guzik z inicjałami JE. Moje szkieła. Dziabąk, kamienie to się nie liczą.
Ziko nawet.
Piąteczka na początku na zachętę, a później fale z dupę nam skopały. Duży Zbigniew ma złoty 10. A Patryk co ma?
Dużo, dużo.
On ma najwięcej.
I pieniędzy, i złomu.
Także gitara. To co? Tyle z dzisiejszego wypadu. Jutro chyba gdzie indziej, nie? <laughs> Pozdrawiamy. Hejka.